Porozmawiać tuż po przylocie naszej kadry, kadry z Mistrzostw Europy. No, można powiedzieć, że kadra męska się nie popisała, ale za to dziewczyny zrobiły chyba ponad miarę.
Jeżeli chodzi o kadrę męską, czy się nie popisała? No jest duży niedosyt, niestety nie udało się zdobyć medali. Natomiast to jest młoda kadra, to są młodzi zawodnicy, którzy przeszli dopiero z wieku juniora, więc myślę, że jeszcze wszystko przed nimi. Nowy trener, na spokojnie pracujemy, nie możemy się poddawać, nie możemy negatywnie do tego też podchodzić.
Potrzeba, krótko mówiąc, troszkę czasu.
Oczywiście. Jeżeli chodzi o kadrę żeńską, uważam, że super, bardzo duży sukces. Dziewczyny stanęły na wysokości zadania. Można powiedzieć, że cała kadra spisała się bardzo dobrze. Cztery medale, więc myślę, że ogromny sukces. Martyna Jancelewicz udowodniła po raz drugi, zdobywając Mistrzostwo Europy, więc, więc podwójne gratulacje, najlepsza zawodniczka, jeżeli chodzi o panie na tych mistrzostwach, czyli
Kadra kobiet, drugie miejsce, jeżeli chodzi o drużynę.
dokładnie, dokładnie, drużynowo drugie miejsce.
Także to też idzie w świat.
Tak, dokładnie tak. Uważam, że wybór całego teamu trenerskiego i całe zmiany były słuszną decyzją i tylko czekamy na dalsze sukcesy i na dalsze, dalsze, dalsze wyniki, że tak powiem.
Ten pion szkoleniowy właśnie, to było ważne, że trenerzy teraz współpracują, mocno współpracują ze sobą, zarówno kadra kobiet, jak i mężczyzn, prawda?
Tak, to jest bardzo ważne, bo to, co już mówiłem wcześniej, że cały ten proces szkolenia, co niektórzy mówią, że nie ma procesu szkolenia w Polskim Związku Bokserskim, uważam, że jest i to się pokazuje właśnie, przekłada się na te wyniki, które mamy właśnie teraz na U dwadzieścia dwa.
No i teraz wyzwanie, no bo przed, za chwilę będziemy mieli galę Suzuki Boxing Night numer czternaście, memoriał imienia Feliksa Sztama w Sokółce. Tam wystąpią, no, będzie kilka pojedynków pań, prawda?
Tak, chcemy zrobić sześć pojedynków właśnie pań i sześć, może nawet więcej, zależy, czas nowy pomoże, pozwoli. Chcemy zrobić więcej pojedynków też mężczyzn.
No i najważniejsza impreza w, w tym najbliższym czasie to Mistrzostwa Świata.
Tak, oczywiście, tak, oczywiście. Mistrzostwa Świata już mamy w maju, więc tutaj tydzień czasu odpoczynku, już następne zgrupowanie. Także trener Dylak praktycznie jest poza domem, ale jest zadowolony, więc, więc myślę, że ta atmosfera jest ok i myślę, że będzie dobrze.